Czterdziestopięcioletni Otsenega Redcrow żył samotnie przez siedem lat po stracie żony i córki z rąk Blackfoot wojowników. Tej mroźnej nocy znalazł umierającą Blackfoot kobietę zawieszoną na drzewie z ośmioletnim chłopcem. Mężczyzna, który siedem lat nienawidził tego plemienia, teraz musiał wybrać między zemstą a ratowaniem życia swoich największych wrogów. W zamarzniętych górach Montany, gdzie wiatr wyje jak duchy przodków, a śnieg pokrywa ziemię przez większość roku, żył mężczyzna, który zapomniał, jak brzmi ludzki śmiech. Otsenega Redcrow, czterdziestopięcioletni wojownik z plemienia Crow, spędził ostatnie siedem lat w całkowitej samotności, ukryty w sieci górskich jaskiń na północy terytorium Montana. Jego imię oznaczało nowy dom w języku jego przodków, ale przez te wszystkie lata jego dom był pusty jak grób. Siedem lat temu był szanowanym łowcą, mężczyzną, którego słowa miały wagę w radzie plemienia. Miał żonę, Salali, której imię oznaczało wiewiórka, i sześcioletnią córkę Pavati, czysta woda. Byli jego światem, jego powodem do życia. Tego okrutnego zimowego wieczoru w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku, gdy Otsenega wrócił z trzydniowego polowania, znalazł tylko popiół i krew. Blackfoot Sałaci napadli na ich obóz pod osłoną ciemności. Salali leżała przed ich tipi z tomahawkiem w plecach, próbując bronić córki do ostatniej chwili. Małą Pavati znalazł metr dalej. Jej jasne śniegi były czerwone od krwi. Otsenega pochował swoją rodzinę własnymi rękami w zamarzniętej ziemi. Kopał przez dwie doby. Jego ręce krwawiły, ale ból w sercu był gorszy niż jakiekolwiek fizyczne cierpienie. Po ceremonii skarał plemię za brak ochrony i przysięgał zemstę na każdym Blackfoot, którego spotka. Ale zemsta jest jak trucizna. Najpierw zabija duszę, potem ciało. Przez pierwsze trzy lata Otsenega polował na Blackfoot Sawaś Partilerini jak dziki zwierzę. Zabił siedmiu mężczyzn, ale za każdym razem czuł się bardziej pusty. Zemsta nie przywróciła mu Salali ani Pavati. Nic nie mogło. W czwartym roku zerwał wszystkie więzi z plemieniem Crow. Odszedł w góry, gdzie zbudował sobie schronienie w naturalnej jaskini. Przez ostatnie cztery lata żył jak wilk, sam, dziki, unikający wszelkich kontaktów z ludźmi.
Polował tylko tyle, ile potrzebował do przeżycia. Nie rozmawiał z nikim, czasami przez miesiące nie słyszał własnego głosu. Ludzie z plemienia próbowali go odwiedzać przez pierwsze dwa lata, ale Otsenega odpędzał ich kamieniami. W końcu przestali przychodzić. Stał się legendą, duchem gór, o którym opowiadano straszne historie przy ognisku. Tej mroźnej grudniowej nocy tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku, kiedy temperatura spadła tak nisko, że oddech zamieniał się w kryształy lodu, Otsenega sprawdzał swoje pułapki na zające. Miał ustaloną rutynę. Raz w tygodniu obchodził trzydzieści pułapek rozstawionych w promieniu dziesięciu mil od jego jaskini. Śnieg skrzypiał pod jego mokawami, a księżyc oświetlał biały krajobraz srebrzystym światłem. Otsenega poruszał się cicho jak duch. Każdy jego krok był przemyślany. Po siedmiu latach samotności jego zmysły wyostrzyły się jak u dzikiego zwierzęcia. Dwunastą pułapkę znalazł pustą, ale coś go zaniepokoiło. W śniegu były ślady, nie zwierzęce, ludzkie. Świeże, może kilka godzin stare. Dwie pary stóp, jedna duża, jedna mała. I krople krwi. Otsenega zatrzymał się. Każdy instynkt krzyczał mu, żeby odwrócił się i poszedł w przeciwną stronę. Przez siedem lat unikał ludzi, zwłaszcza rannych ludzi, bo ranni ludzie oznaczali problemy. Ale ciekawość była silniejsza niż rozsądek. Śledził ślady przez pół mili, aż do małej polany wśród wysokich sosen. To, co tam zobaczył, zatrzymało mu serce. Na największej sośnie, około dziesięciu stóp nad ziemią, wisieli dwoje ludzi przywiązanych grubymi linami. Młoda kobieta, może dwadzieścia kilka lat, z długimi czarnymi warkoczami, zaplecionymi w stylu Blackfoot. Jej suknia z jeleni skóry była podarta, a na twarzy miała siniaki. Obok niej na niższej gałęzi wisiał mały chłopiec, może osiem lat, nieprzytomny i siny z zimna. U podstawy drzewa, przymarznięta do kory, była drewniana tablica z wyrytymi słowami w angielskim i języku Blackfoot. Terytorium wroga, Blackfoot wzbronione. Otsenega stał w cieniu przez długie minuty, walcząc z samym sobą. To byli Blackfoot, ci sami ludzie, którzy zabili Salali i Pavati, ci sami ludzie, na których polował przez lata. Powinien odejść, powinien pozwolić zimie dokończyć to, co zaczęła, ale gdy usłyszał ciche jęczenie kobiety, coś w nim pękło. Może to był sposób, w jaki jej głowa opadła bezsilnie na bok. Może dźwięk przypominał mu ostatnie chwile Salali. Może widok dziecka przywołał wspomnienie Pavati.
Cholera! Mruknął pod nosem po raz pierwszy od miesięcy. Wspinał się na drzewo ze zręcznością człowieka, który spędził życie w górach. Liny były ciasno zawiązane, ale jego nóż był ostry. Najpierw uwolnił chłopca, który był lżejszy. Dziecko było nieprzytomne, ale oddychało. Jego skóra była lodowato zimna. Kobieta była bardziej świadoma. Gdy Otsenega zaczął przecinać jej więzy, otworzyła oczy. Ciemne, inteligentne oczy, pełne bólu i strachu. Nie zabijaj nas, wyszeptała w języku Blackfoot. Proszę, chłopiec jest niewinny. Otsenega nie odpowiedział. Przeciął ostatnią linę i złapał kobietę, zanim upadła na ziemię. Była cieplejsza niż chłopiec, ale nadal bardzo wychłodzona. Kto was tutaj powiesił? Zapytał w języku Blackfoot, zaskakując siebie tym, że w ogóle się odezwał. Kobieta spojrzała na niego z zdziwieniem. Mówisz? W naszym języku? Odpowiedz na pytanie. Nasi własni ludzie, powiedziała cicho. Za... za przestępstwo, którego nie popełniliśmy. Otsenega przyjrzał się im uważniej. Kobieta była piękna mimo siniaków i wyczerpania. Chłopiec miał delikatne rysy, które przypominały mu jego własną córkę. Oboje wyglądali na szlachetnie urodzonych. Ich ubrania były wysokiej jakości, a biżuteria wskazywała na pozycję w plemieniu. Jak się nazywacie? Istas, odpowiedziała kobieta. To oznacza śnieg, a to jest Jona, mój młodszy brat. Niedźwiedź. Ale historia tutaj się nie kończyła, bo Otsenega nie wiedział, że ta decyzja o ratowaniu dwojga obcych zmieni nie tylko jego życie, ale całą równowagę sił między plemionami w północnej Montanie. Droga do jaskini Otsenegi zajęła im dwie godziny. Niósł chłopca na plecach, podczas gdy Istas szła obok, wspierając się na jego ramieniu. Co kilka minut musiała odpoczywać. Jej oddech był płytki, a kończyny drżały z zimna. Daleko jeszcze? Pytała, gdy przechodził przez szczególnie głębką zaspę. Niedługo, odpowiadał Otsenega, zaskoczony tym, jak naturalnie przyszło mu rozmawianie po miesiącach milczenia. Jego jaskinia była w rzeczywistości systemem trzech połączonych komnat, wydrążonych w skale wapiennej. Przez lata przekształcił je w prawdziwy dom. Gdy tylko wnieśli Jonaha do środka, Otsenega rozpalił duży ogień. Płomienie szybko wypełniły jaskinię ciepłem i złotym światłem. Rozłożył futra niedźwiedzie i wilcze, tworząc miękkie posłanie dla swoich nieoczekiwanych gości.
To jest niesamowite, wyszeptała Istas, rozglądając się wokół. Mieszkasz tu sam? Przez siedem lat, odpowiedział Otsenega, przygotowując gorący bulion z suszonej wołowiny. Jonah powoli odzyskiwał przytomność. Jego pierwsze słowa były w języku Blackfoot. Istas? Gdzie jesteśmy? Jesteśmy bezpieczni, mały bracie, odpowiedziała mu siostry, głaskając jego włosy. Ten mężczyzna nas uratował. Chłopiec spojrzał na Otsenegi wielkimi, ciemnymi oczami. Kim jesteś? Otsenega Redcrow, odpowiedział, podając mu kubek gorącego bulionu. Crow? Jonah zmarszczył brwi. Ale my jesteśmy Blackfoot. Crow to nasi wrogowie. Jona, upomniała go Istas. To prawda, powiedział Otsenega spokojnie. Crow i Blackfoot są wrogami od pokoleń. Ale dziś w nocy nie jesteśmy wrogami. Dziś w nocy jesteście ludźmi, którzy potrzebują pomocy. Przez następne trzy dni Otsenega obserwował, jak jego goście powoli odzyskują siły. Istas miała skręconą kostkę i głębokie sięce na rękach i twarzy, ale nie było żadnych łamanych kości. Jonah był twardszy niż wyglądał. Jego głównym problemem było wyczerpanie i lekka hipotermia. Dlaczego nas ratujesz? Zapytała Istas drugiego dnia, gdy siedziała przy ogniu, obserwując, jak Otsenega naprawia jej podartą suknię. Otsenega nie odpowiedział od razu. Jak mógł wytłumaczyć, że widok jej i chłopca przywołał wspomnienia jego własnej rodziny? Że przez pierwszy raz od siedmiu lat poczuł coś innego niż pustkę? Może dlatego, że jesteś matką, powiedział w końcu. Nie jestem jego matką. Jonah to mój młodszy brat. Ale zachowujesz się jak matka, tak jak, jak ktoś, kogo kiedyś znałem. Istas spojrzała na niego uważnie. Straciłeś rodzinę? Otsenega skinął głową, nie podnosząc wzroku od szycia. Blackfoot? Zapytała cicho. Tak. Przykro mi. To były pierwsze słowa współczucia, które Otsenega usłyszał od siedmiu lat. Dotknęły go bardziej niż się spodziewał. A wy? Dlaczego was powiesili? Istas była cicha przez długą chwilę. To długa historia, powiedziała w końcu. Mamy czas. Nasz ojciec był podwójnym człowiekiem w plemieniu, szef pokoju. Ale gdy umarł dwa lata temu, jego brat Akecheta przejął władzę. Akecheta to wojownik, wierzy tylko w siłę i wojnę. Jonah dołączył do ich rozmowy, siedząc przy nogach siostry. Akecheta chciał wydać Istas za swojego syna, powiedział chłopiec. Ale ona odmówiła.
Powiedziałam, że nie wyjdę za człowieka, który torturuje jeńców dla przyjemności, dodała Istas. To rozwścieczyło Akechetę. Oskarżył nas o zdradę, o szpiegowanie dla Crow. I w kary powiesił was na drzewie. Nie bezpośrednio. Najpierw było próba przed radą plemienia, ale Akecheta przekupił większość starszych. Skazali nas na śmierć przez wystawienie na działanie żywiołów. Otsenega splunął w ogień. Tchórzostwo. Gdyby chciał was zabić, powinien zrobić to własnymi rękami. Nie chciał, żeby jego ręce były brudne, powiedziała Istas gorzko. Poza tym śmierć od zimy wygląda jak kara bogów, nie ludzi. Tego wieczoru, gdy Jonah już spał, Istas i Otsenega siedzieli przy płonącym ogniu. Miękkie światło płomieni rzucało tańczące cienie na ściany jaskini. Dlaczego żyjesz sam tak daleko od swojego plemienia? Zapytała. Otsenega opowiedział jej o Salali i Pavati, o tym, jak wrócił z polowania i znalazł ich ciała, o latach zemsty, które niczego nie dały, o tym, jak w końcu porzucił wszystko, żeby żyć jak pustelnik w górach. Przez siedem lat nienawidziłem każdego Blackfoot, skończył. Zabiłem siedmiu waszych wojowników. Myślałem, że to pomoże, ale tylko sprawiało, że czułem się bardziej pusty. Istas słuchała w milczeniu. Jej oczy odbijały światło ognia. A teraz? Zapytała cicho. Teraz nie wiem. Gdy was zobaczyłem wiszących na tym drzewie, po raz pierwszy od lat pomyślałem o czymś innym niż śmierć. O czym? O życiu, o ratowaniu zamiast zabijania. Ale tej nocy, gdy wszyscy wydawali się bezpieczni i spokojni, Otsenega nie wiedział, że grupa wojowników Blackfoot pod wodzą szefa Akechety właśnie dotarła do polany, gdzie znaleźli przecięte liny i ślady prowadzące w kierunku gór. Czwartego ranka Otsenega obudził się z niepokojącym uczuciem. Jego instynkty przetrwania, wyostrzone przez lata samotności, mówiły mu, że coś było nie tak. Powietrze było za ciche, nawet ptaki nie śpiewały. Wyszedł z jaskini przed świtem, zostawiając Istas i Jonaha śpiących przy dogaszającym się ogniu. Wspinał się na naturalny punkt obserwacyjny około stu stóp nad jaskinią, miejsce, z którego miał widok na dolinę poniżej. To, co zobaczył, sprawiło, że krew zamarznęła mu w żyłach. W dolinie, około mili od jego jaskini, dostrzegł dziewięciu jeźdźców. Nawet z tej odległości mógł rozpoznać barwy i stroje Blackfoot. Kierowali się powoli w jego stronę, badając ziemię w poszukiwaniu śladów. Gdy lider wskazał w kierunku gór, gdzie ukryta była jaskinia Otsenegi, ten zrozumiał, że mają może sześć godzin, zanim zostaną znalezieni.
Wrócił do jaskini i obudził Istas. Musimy stąd odejść, powiedział cicho, żeby nie obudzić Jonaha. Twój wuj przyszedł po ciebie. Istas pobladła. Akecheta? Tutaj? Dziewięciu wojowników. Może sześć godzin drogi stąd. On nas zabije, wyszeptała. Nie tylko nas. Zabije także ciebie za nam pomaganie. Otsenega już pakował najniezbędniejsze rzeczy. Jedzenie, futra, broń, amunicję. Dokąd pójdziemy? Zapytała Istas, budzić swojego brata. Na północ. Jest tam neutralne terytorium, gdzie niektóre plemiona zawarły pokój. Jeśli tam dojdziemy, będziecie bezpieczni. To trzy dni marszu przez najgorsze góry w zimie. Masz lepszy pomysł? Istas potrząsnęła głową. Obudziła Jonaha i szybko mu wytłumaczyła sytuację. Chłopiec był przestraszony, ale próbował być dzielny. Czy ten człowiek Crow naprawdę nas ochroni? Zapytał swoją siostrę. Nie wiem, odpowiedziała Istas szczerze. Ale to jedyna szansa, jaką mamy. Opuścili jaskinię przez tylne wyjście, które Otsenega wykuł w skale jako ewakuacyjną drogę. Śnieg padał gęsto, co było na razie korzystne. Zasypałby ich ślady. Ale jednocześnie śnieg czynił marsz niemal niemożliwym. Brną przez zaspy sięgające kolan, a czasami pasa. Jonach bardzo się męczył, więc Otsenega przez większość czasu niósł go na plecach. Jak daleko jeszcze? Zapytał Jonach. Jego mała twarz była czerwona z zimna. Dwa dni, odpowiedział Otsenega. Może trzy, jeśli śnieg nie przestanie padać. Ale gdy zapadał zmierzch, usłyszeli dźwięk, który zamroził im krew w żyłach. Wycie psów. Akecheta miał z sobą tropicielskie psy. Doganiają nas, powiedziała Istas. Otsenega spojrzał na dolinę poniżej. Mógł dostrzec słaby blask ognisk około dwóch mil za nimi. Nie wszystkich, powiedział. Podzielili się. Część idzie wzdłuż doliny, część wspina się bezpośrednio za nami. Co robimy? Otsenega myślał przez chwilę. Jest jedna możliwość, niebezpieczna, ale może jedyna. Jaka? Lodowa przeprawa przez jezioro Wendigo. Jest zamarznięte, ale lód może być cienki. Jeśli przejdziemy po nim w nocy, nasze ślady znikną, a psy nie będą mogły nas tropić przez lód. Istas znała legendy o jeziorze Wendigo. Zimowe duchy miały tam żyć, a wielu wojowników zginęło, próbując je przekroczyć w mroźne noce. Jeśli lód się złamie.
Wszyscy umrzemy, dokończył Otsenega. Ale jeśli pozostaniemy na lądzie, z pewnością Akecheta nas dopadnie, a wtedy na pewno umrzemy. Jona słuchał tej rozmowy z szeroko otwartymi oczami. Ja nie boję się jeziorze duchów, powiedział odważnie. Mój ojciec opowiadał mi, że duchy pomagają ludziom o czystych sercach. Istas spojrzała na swojego małego brata z podziwem, potem na Otsenegę. Prowadź, powiedziała. Ale gdy dotarli do brzegu jeziora Wendigo o północy, okazało się, że los przygotował im jeszcze jedno wyzwanie. Aurora Borealis tańczyła na niebie, rzucająca niesamowite zielono-fioletowe światło na lodowate powierzchnie. W tym świetle mogli zobaczyć, że lód na jeziorze był pokryty pęknięciami. Stali na brzegu zamarzniętego jeziora Wendigo, podczas gdy Aurora Borealis tańczyła nad ich głowami jak duchy przodków. Lód wygląda na cienki, wyszeptała Istas. Jej oddech zamienił się w białą parę. Otsenega testował brzeg laską. Lód wydał przeciągły jęk, ale wydawał się trzymać. Musimy rozłożyć nasz ciężar, powiedział. Idziemy jeden za drugim, dziesięć stóp między nami. Jeśli lód się złamie pod jednym z nas, pozostali mogą pomóc. Wycie psów było teraz o wiele bliższe. Mogli dostrzec światła pochodni około mili za nimi. Ja idę pierwszy, powiedział Otsenega. Istas w środku, Jonah na końcu. Jeśli coś się stanie, bierzcie do brzegu. A co z tobą? Zapytała Istas. Nie martw się o mnie, martwcie się o siebie. Pierwszy krok na lód był jak krok w inny świat. Pod ich stopami lód skrzypiał i jęczał, ale trzymał. Aurora Borealis pulsowała nad nimi, rzucając dziwne światła na ich twarze. Przeszli pierwszą ćwierć jeziora bez problemów. Ale gdy dotarli do środka, gdzie lód był najcieńszy, sytuacja stała się krytyczna. Krak! Lód pod stopami Otsenegi pękł jak strzał z pistoletu. Nie ruszajcie się, krzyknął. Stójcie nieruchomo. Ale było za późno. Istas zrobiła krok do przodu, żeby mu pomóc, i jej ciężar okazał się ostatnią kroplą. Lód rozpadł się pod nią jak rozbitą szkło. Wpadła do lodowatej wody z krzykiem. Temperatura wody była tak niska, że szok natychmiast sparaliżował jej mięśnie. Istas! Krzyknął Jonah, biegnąc w jej stronę. Zostań tam! Ryknął Otsenega, już rzucając się na brzuch i zbliżając do dziury w lodzie. Woda w jeziorze była czarna jak noc. Istas znikła pod powierzchnią na kilka długich sekund, zanim wynurzyła się, dysząc i walcząc o życie. Otsenega wyciągnął rękę, ale była o kilka cali za daleko. Nie mogę cię dosięgnąć, powiedział, walcząc z własnymi słabości lodu pod sobą.
To wtedy Jonah zrobił coś niezwykłego. Mały chłopiec zdjął swój płaszcz z futrem niedźwiedzia i rzucił jeden koniec Otsenega. Złap drugi koniec, krzyknął do swojej siostry. Działało. Istas złapała futra, a Otsenega pociągnął ją do brzegu dziury. Ale gdy wyciągał ją z wody, lód pod nim zaczął ustępować. Wszystkich trzech zanurzyło się w lodowatą wodę. Przez moment wydawało się, że wszyscy umrą w jeziorze Wendigo. Woda była tak zimna, że kradziła oddech z płuc. Ale Otsenega był silnym pływakiem, a adrenalin dodał mu sił. Udało mu się schwycić Istas i Jonaha i popływać do brzegu dziury. Z ogromnym wysiłkiem wypchnął najpierw chłopca na stabilny lód, potem Istas, a na końcu sam się wyszpeglisł. Wszyscy trzej leżeli na lodzie, dysząc i drżąc z zimna. Ich mokre ubrania już zaczynały zamarzać. Musimy natychmiast znaleźć schronienie, powiedział Otsenega przez stukające zęby. Albo umrzemy z hipotermii. Ale gdy spojrzał na drugi brzeg jeziora, zobaczył coś cudownego. Stara drewniana chata myśliwska, którą pamiętał z młodości. Wyglądała na opuszczoną, ale może dach nadal trzymał. Pomogli sobie nawzajem dotrzeć do chaty. Zdejmujcie mokre ubrania, rozkazał. Wszystkie. Zawinęcie się w te koce przy ogniu. Ale, zaprotestowała Istas. Nie ma ale, przerwał jej Otsenega surowo. Mokre ubrania was zabijają. Hipotermia nie wybacza skromności. Wszyscy trzej rozebrali się i owinęli w stare koce przy płonącym piecu. Otsenega rozgrzał ostatnią rację suszonego mięsa i herbaty ziołowej, którą miał w plecaku. Gdy ciepło wróciło do ich ciał, Jonah pierwszy się odezwał. Istas, czy myślisz, że duchy jeziora nas ocaliły? Nie duchy nas ocaliły, odpowiedziała cicho, patrząc na Otsenegę. Ten człowiek nas ocalił, po raz drugi. Tej nocy, gdy Jonah spał między nimi owinięty w najcieplejszy koc, Istas i Otsenega po raz pierwszy rozmawiali o przyszłości. Dokąd pójdziemy jutro? Zapytała. Na północ, do terytorium neutralnego. Tam będziecie bezpieczni. A potem? Otsenega milczał długo, patrząc w płomienie. Nie wiem, powiedział w końcu. Przez siedem lat planowałem tylko przetrwanie. Nigdy nie myślałem o... o życiu. A teraz myślisz? Teraz tak. Po raz pierwszy od śmierci Salali i Pavati myślę o jutrzejszym dniu. O przyszłym tygodniu. O tym, co będzie za miesiąc. Istas położyła rękę na jego dłoni. Może Wielki Duch zesłał nas na twoją drogę z jakiegoś powodu.
Myślisz, że trzech obcych może stać się rodziną? Crow, Blackfoot i mały chłopiec, którzy nie należą do nikogo? Tak, myślę, że to możliwe. Następnego ranka dotarli do osady neutralnej, małej wioski, gdzie różne plemiona żyły w pokoju pod ochroną wojsk federalnych. Były tam inne mieszane rodziny, inni ludzie, którzy wybrali miłość ponad tradycję plemienną. Sześć miesięcy później Otsenega, Istas i Jonah mieszkali w małej chacie na skraju osady. Otsenega pracował jako przewodnik i tłumacz dla handlarzy. Istas zajmowała się domem i uczyła innych kobiet ziołolecznictwa. Jonah chodził do szkoły założonej przez misjonarzy. Pewnego wieczoru, gdy Aurora Borealis znów tańczyła na niebie, Istas oznajmiła Otsenego, że spodziewa się dziecka. Będzie pierwszym z naszej nowej rodziny, powiedziała, kładąc jego rękę na brzuchu. Naszej rodziny, powtórzył Otsenega, jakby smakowały te słowa. To brzmi dobrze. Rok później urodziła się mała Ajana. Nazwali ją na cześć córki Otsenegi, ale jej drugie imię było Istas, na cześć matki. Była piękna jak obie dziewczynki, które nosiły to imię, jedna z duchów, druga z ciała. Jona, teraz dziewięcioletni, był dumnym starszym bratem. Uczył się od Otsenegi tropienia i polowania, ale także pisania i czytania w szkole. Czy myślisz, że kiedyś zostanę tak dobrym wojownikiem jak ty? Zapytał pewnego dnia. Będziesz lepszy, odpowiedział Otsenega, bo nie będziesz musiał się uczyć nienawiści. Zaczniesz od miłości. Gdy mała Ajana skończyła rok, przybyły wieści, że szef Akecheta został zabity w potyczce z wojskami amerykańskimi. Jego plemię rozproszyło się, a ci, którzy szukali Istas, już nie żyli lub porzucili poszukiwania. Jesteśmy wolni, powiedziała Istas, trzymając córkę na rękach. Zawsze byliśmy wolni, odpowiedział Otsenega. Od tej nocy pod drzewem. Pięć lat później rodzina Red Crow była znana w całej okolicy. Mieli już troje dzieci, Ajana, małego Tomasa i najnowszą Pavati, nazwaną na cześć pierwszej córki Otsenegi. Ludzie przychodzili do nich po radę w sprawach między plemionami. Otsenega stał się szanowanym mediatorem, człowiekiem, który potrafił mówić językiem zarówno serca, jak i rozumu. I co się stało? Otsenega spojrzał na swoją rodzinę zebraną wokół ogniska. Istas karmiącą małą Pavati, a Jana bawiącą się z Tomasem. Wszystkich bezpiecznych, szczęśliwych, żywych. Moje serce nie tylko zaczęło bić, powiedział cicho. Stało się większe niż kiedykolwiek wcześniej.
Tej nocy, gdy wszyscy już spali, Otsenega wyszedł pod stary dąb, który posadził na cześć Salali i Pavati. Księżyc świecił jasno, a w oddali słychać było śmiech dzieci z wioski. Mam nadzieję, że zrozumiecie, szepnął do duchów swojej pierwszej rodziny. Nie zapomniałem o was, nigdy nie zapomnę, ale znalazłem sposób, żeby honor waszej pamięci służył życiu, nie śmierci. Wiatr poruszył liśćmi drzewa, jakby w odpowiedzi. Gdy wracał do domu, jego domu pełnego śmiechu i miłości, Otsenega Redcrow wiedział, że znalazł prawdę, której szukał przez siedem lat samotności. Najlepszym sposobem na uczczenie zmarłych jest życie godne ich miłości. Sposobem na pokonanie bólu jest ponowne otwarcie serca na miłość. Pod gwiazdami Montany rodzina spała spokojnie, bo miłość uleczyła wszystkie rany. Czasem największym darem dla zmarłych jest żyć dalej, a dla siebie pozwolić znów kochać. Historia Otsenegi, Istasa i Jonaha stała się symbolem, że miłość jest silniejsza niż nienawiść. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować. Z miłością.